Dobra, chodź kameraman. Siema ziomuś, robisz coś? Nie wiesz? Wyskakiwał na drążek, bo chciałem sobie zrobić serię na drążku, żeby się rozgrzeć, potem zrobić sobie trzy serie do załamania mięśni klaty pompki. Okej? Dobra. Weź na sekuj, tak? Patrz sobie. Żeby to było bezpiecznie. Potem od razu, od razu wskakuję na ten. Na, na pompiszcza, tak? Fajnie, ziomuś? No, to uwaga, pompeczki rozrobimy. Ziomek, patrz. Widziałeś? Wiesz, jak się robi teraz? Do upadłości, tak? Nie ma co się oszczędzać na siłowni. Dobra, idę się napić wody, zaraz wracam, ziomuś. O, ziomek, widzę, że dalej tu siedzisz, nudzi ci się? Robisz sobie zdjęcia pewnie na, na tego, na fejsa, czy co robisz sobie? Nie wiesz? Bo tacy jak ty, ziomek, właśnie przeszkadza na siłowni, jakieś lamusy przychodzą, robią zdjęcia i w ogóle. Ty chyba taki nie jesteś, prawda? To mi się podoba. Coś ci pokażę, ziomek, patrz. Można też tego wykorzystać. Fajne hangielki, zobacz. Ala sztanga. Nie potrzebujemy, nie potrzebujemy, nie potrzebujemy sztangi, żeby robić sobie klatę, pamiętajcie. Nie potrzebujemy sztangi, żeby robić klatę.
Tak to wygląda w takim skrócie. Dzieciaczki moje. Także nie zawsze trzeba leżeć i trzymać sztangę i od siebie odpychać. Można po prostu odpychać swoje ciało od podłoża, używając nam do tego takich hantelków, które są podwyższone, czyli nadgarstki mi cierpią, nie, po, nie podzielać sobie rąk ani palcy. I dalej to jest tak, na tej samej zasadzie co sztanga. Tylko że to jest sztanga po prostu. Dobra, idę znaleźć jakieś może miejsce, może coś innego porobię. A to ziomek, miej to wszystko na uwadze, nie? No. Tam się ziomek zwolniło? A dobra, to już nieważne, tu jest jeszcze, jeszcze jedną serię i się luzujemy.
A może chcesz być moim kameramenem? Ja do ciebie do sprawy. Zajebiście, stary. To daj mi telefon. Zaraz coś ci powiem. Dobra, chodź kameraman. Korzystając z sytuacji, że mam kameraman. Słuchajcie. Bo to też, też mi nie o to chodzi, żeby robić ćwiczenia w dresiku Adidaska, żeby pokazywać coś, co już czego nie trzeba, nie, nie trzeba pokazywać ani reklamować. Chodzi o to, że słuchajcie, mi zostało teraz mniej czasu, mam prawie pięć dni na karku, mam chujową pracę, chujowe zarobki, także jak ktoś się znalazł w Anglii, Nottingham w okolicach, e, z takim swoim biznesem, chętnie zareklamuję cokolwiek by się miał chujowego. Chujowe ciuchy, jakiegoś śledzia w marynarce, śledzia w bułce tartej, śledzia w mące, w słoiku, paprykarz luzem, nie luzem, także ktoś do mnie odezwij, daj mi szansę. E, liczę na jakąś fajną współpracę, bo naprawdę czas mnie goni. Zęby trzeba zrobić w Turcji, włosy zobacz, nie ma nic, stary, no wstyd, także liczę na waszą pomoc i pomóżcie brodzie, no. Nara, tyle, tyle ode mnie. Dzięki, kameraman.